osiemdziesiąt centymetrów głęboko wystarczy. A tak ściągniemy całą bramę i będzie spokój. Mam jeszcze tutaj takie, y, projekt takich wiązarów, to jest od Łukasza Budowlańca. No i będę robił e, konstrukcję szkieletową. No i skończyliśmy i tak to wygląda. Zobaczcie. Cześć, witajcie w nowym nagraniu. W dzisiejszym filmie, e, dzisiejszy film zaczniemy od tego, że będę tutaj przedłużał e, ten fundament pod bramę. Kiedyś Wam opowiadałem, że jest za krótki, dlatego że ta przeciwwaga e, ma metr dwadzieścia, a fundament chyba osiemdziesiąt, a ostatnia rolka powinna być w tym miejscu, więc o tyle mniej więcej będę musiał przedłużyć ten fundamencik, więc zdejmiemy najpierw przęsło, czyli bramę i będę kopał, zalewał betonem. Zanim zaczniemy, to pod tym filmem w opisie masz listę narzędzi, z których korzystam i które serdecznie polecam, a także linki do sprzętu, którym nagrywam. Miłego oglądania. Żeby ściągnąć bramę, trzeba to wyciągnąć, tą zaślepkę, i wtedy bramę wysuniemy w tamtą stronę i nie będzie ona już wtedy przeszkadzać. Można oczywiście to wykopać, nie ściągając bramy, no ale byłoby to więcej roboty i przeszkadzałaby jednak, tak? I pewnie byśmy ją uszkodzili, porysowali, a tak ściągniemy całą bramę i będzie spokój. Dobra, ja to spróbuję wyciągnąć. Jeszcze tego nie robiłem, więc... A, już czekaj. Ściągnę to. Się ściągnie, czy to się odkręca po prostu? To się odkręca. Tu na dole są dwie śruby. O, tutaj widać je. Je trzeba odkręcić. O, te śruby. Je odkręcić i pewnie wyjdzie cała rolka. Jak zauważyliście, jest ze mną mój tata. Odkręcić całe. O, wyszła rolka. No i dobra. Teraz prawdopodobnie wysuniemy bramę w tamtym kierunku. Postawimy ją na kołkach.
No i dobra, potrzebujemy około metr siedemdziesiąt, metr pięćdziesiąt, około metr pięćdziesiąt, żeby miało fundament. Tamtąd, czyli trzydzieści centymetrów minimum, czterdzieści trzeba wykopać. No dobra, działamy. osiemdziesiąt centymetrów głęboko wystarczy. Teraz zalewać betonem. Mamy beton w workach. Już pokazuję. Tylko ciekawe, ile go pójdzie. Na pewno dużo więcej niż trzy, zdecydowanie więcej to muszę pojechać kupić. Obliczyć mniej więcej, ile ich potrzebuję i będziemy zalewać. Musi oczywiście ten beton trochę wyschnąć, pewnie z dwa tygodnie będzie tak musiał być i wtedy dopiero będziemy rolki przekładać. No i dobra, jeszcze tu dechę chyba, nie? Zabierzemy. Dobra, rodzinka pojechała, możemy kończyć. Mam pomocnika. Zaczynamy, wszystko rozstawione, mieszadło, beton, no i woda już wlana. I tak jak mówiłem, osiemdziesiąt centymetrów głębokości, trzydzieści osiem szerokości. Zobaczymy, ile worków pójdzie. Wrzucamy pozostałości po kostce, bo ta dziura jest bardzo duża i żeby tego betonu tyle nie poszło, to wrzucamy też trochę tego. Już, już zużyliśmy siedem worków, jeszcze troszeczkę nam zostało, ale wspomagamy się. I skończyliśmy, poszło dwanaście worków. Chowamy się, bo zaczyna padać i nie ma sensu moknąć. Już troszeczkę podeschło, więc tą deskę mogę chyba już zabrać, chociaż tak troszeczkę jednak jeszcze rzadkie. Nie no, ale nic nie będzie. Dobra, zabrałem dechę. I se to będzie. W międzyczasie tą ziemię wywiozę, a wywiozę ją w tamto miejsce, bo tam mi brakuje jeszcze. Więc po to, żeby tutaj nie leżała, to ja ją sobie wywiozę i nie będzie mi już tutaj przeszkadzała i będę mógł pomału się zająć tą oto donicą. A donicę muszę tylko wyrównać, bo zobaczcie, jest tutaj taki skos troszeczkę. No i jak będę tutaj ją robił ze stropianu, tak jak wam opowiadałem, no to wolę, żeby było jednak równiutko, bo łatwiej będzie mi ją wtedy ułożyć. A jak będzie krzywo, ja ją zacznę lepić, to boję się, że popęka albo coś takiego. Więc dobra, najpierw powywożę tą ziemię, a później, jeżeli pogoda pozwoli, bo co chwilę pada, przestaje padać, pada, przestaje padać. Jeżeli pogoda pozwoli, to zajmę się też tym. No i pogoda na wiele nie pozwala, ciągle pada, zobaczcie jak mokro tutaj na, na dworze, więc za bardzo tam nie pokopię, nie podziałam. Yy, pójdę jeszcze dzisiaj, ale coś wam jeszcze pokażę, zanim tam pójdziemy.
Słuchajcie, nie, mówiłem już kiedyś w filmie, że przymierzam się do budowy tego garażyku w tamtym miejscu i najprawdopodobniej chcę zacząć od tego wykończenia mojej działki, z tego względu, że wiadomo, gdy posieję już trawnik i dopiero wezmę się za tą, za tą szopkę, za ten garażyk, to będzie mnóstwo o, chodzenia tutaj po tym trawniku i ta trawa będzie oczywiście zniszczona. Najpierw jeszcze chcę zrobić opaskę tutaj w koło, tylko dzwoniłem do ekipy, no i troszeczkę ciężko z terminami, ale mam nadzieję, że, że wyrwał się na jakiś czas i zrobił mi tutaj opaskę w koło całej tej szopki, przyszłej oczywiście. No i będę robił e, konstrukcję szkieletową, z tego względu, że e, łatwiej ją wykonać samemu moim zdaniem. No i będzie sztywniejsza. A tutaj w tym miejscu jest sporo wiatrów, tam nie jest niczym zasłonięty ten teren, sporo wieje z tamtej strony, więc wydaje mi się, że taka konstrukcja, jak akurat jest na tym rysunku, będzie bardzo solidna, bardzo mocna. I jak widzicie, tutaj rozstaw krokwi jest gęsty dosyć, więc z powodzeniem wytrzyma to, co jest, to co planuję dać na dach, czyli dachówkę i mm, mam taką oczywiście nadzieję, że będzie wszystko w porządku. Tym bardziej, że tutaj autor, który projektował ten garażyk, ma cztery osiemdziesiąt szerokość tego garażyku. U mnie będzie to cztery metry, więc nie będę potrzebował aż tylu tych belek, ale i tak zrobię tak, jak jest na rysunku. Jeszcze chcę to skonsultować z projektantem. Pojadę do projektanta, który robił projekt i adaptację mojego domu. Zapytam się, to bardzo w porządku gościu, zapytam się, co on uważa na ten projekt, czy powinienem coś zmienić, czy powinienem coś dodać albo coś odjąć. Mam jeszcze tutaj taki y, projekt takich wiązarów, to jest od Łukasza Budowlańca, on robił y, garaż sześć na sześć, czyli szerszy od mojego o dwa metry, więc w jego przypadku te wiązary są dość mocno zrobione. I się zastanawiam jeszcze, czy czegoś takiego po prostu, czy takich wiązarów nie zrobić w ten sposób, jak Łukasz Budowlaniec miał w swoim projekcie. Zajmie to pewnie troszeczkę więcej czasu, bo jak widzicie, te wiązary na dach są dość skomplikowane. Sporo cięć, troszkę może więcej materiału, ale gdybym się na to zdecydował robić w ten sposób, to, to na pewno będzie to mocniejsze. To już tym bardziej będzie mocniejsze od tego. A jak wiecie, tak jak przed chwilą powiedziałem, u nas jest sporo wiatrów, no czasem pada śnieg. No i wolałbym, żeby zrobić ten garażyk raz a dobrze, tym bardziej, że będzie to troszeczkę kosztowało, nie oszukujmy się. Gdy wyliczałem materiał na, na tą szopkę, to wyjdzie mi około drewno C dwadzieścia cztery, cztery pięć tysięcy mi wyjdzie materiał.
E, wiadomo, będą potrzebne jeszcze wkręty ciesielskie, to tam pewnie z trzysta złotych będą kosztować i pewnie jeszcze jakieś inne tego typu materiały. Na szczęście dachówkę już mam. No i oczywiście O S B w koło będę obijał i na dach prawdopodobnie też O S B, bo teraz tak widziałem w internecie, że większość ludzi daje O S B na dach, więc tego materiału troszeczkę się nazbiera, to będzie jakiś tam koszt. Na szczęście już mam oczywiście wylaną płytę fundamentową i mam dachówkę, tak jak powiedziałem, więc, więc myślę, że będzie finalnie bardzo dobrze. Tu mam jeszcze jedno zdjęcie, to jest akurat z YouTube'a. Widziałem jak, e, widziałem film, jak pan robił taką właśnie, taki właśnie garażyk. Ten jest też troszeczkę większy od mojego, no tyle, że dawał blachę na dach, a w moim przypadku, no jak będzie dachówka, która jest cięższa, to potrzebuję mocniejszego dachu i dlatego chcę to skonsultować z projektantem na wszelki wypadek, albo y, mówię o tym dlatego, że być może Wy mi coś podpowiecie. Jest wielu specjalistów na moim kanale, którzy znają się na tych rzeczach. Jeżeli y, wiesz, jak się do takich rzeczy zabrać, gdzie znaleźć najlepiej informacje o przekrojach i tak dalej, napisz do mnie, bardzo chętnie y, bym się dowiedział od kogoś, żeby być pewnym, że zrobię dobrze. Jeżeli, jeżeli nie znajdę żadnych informacji i projektant mi nie podpowie, to po prostu zrobię takie wiązary. No trudno, będę się męczył, ale je zrobię i będę przynajmniej pewny, że wytrzyma dachówkę, że wytrzyma natężenie śniegu, ciężar i tak dalej. Także piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Mam nadzieję zacząć w ciągu dwóch tygodni ten garażyk. No byłoby cudnie, bo już pogoda wiosenna i pozwala nam na, na pracę. No jeszcze tylko te deszcze. Mam nadzieję, że miną jak najszybciej. No i właśnie gdybym miał już tą szopkę, to najgorsze prace na działce miałbym już za sobą, więc tutaj już można by było grabić, zbierać kamienie i pomału obsadzać trawnik. Oczywiście to wszystko pozwolić, tak jak mówiłem w poprzednich materiałach. Dobra, zobaczymy. Jest czternasta trzydzieści dziewięć. Nie wiem, czy mi się uda jeszcze dzisiaj coś zrobić, ale postaram się chociaż tą donicę zrobić i nagrać. Zapraszam. No i mamy kolejny dzień. Słuchajcie, donicę odpuszczam z tego względu, że właśnie rozmawiałem z tatą, bo jest ze mną. Na kleju się po prostu wyrówna, jak będę już tutaj dawał ten, tą donicę stropianową, to po prostu dam więcej kleju z tej strony, wypoziomuję tak, żeby się to trzymało, a zajmiemy się tamtym miejscem, a mianowicie tą skrzynką gazową. Kiedyś mówiłem w jednym z nagrań, że będę tutaj chciał to obmurować takim bloczkiem. E, pytałem panów z gazowni technicznych, powiedzieli, że tu skrzynkę mogę rozebrać, więc tutaj wykopiemy mały fundamencik i e, później jak to wyschnie, będę kleił z tych bloczków. Tych bloczków zostało mi mnóstwo, więc wystarczy na pewno. Z przodu taka sama sytuacja.
Dobra, z przodu tak samo rozbieramy całą tą skrzynkę żółtą. Tutaj te uchwyty od skrzynki ściągamy i w tym miejscu też mały fundament i taki bloczek będziemy układać, jak to wszystko podeschnie i wtedy zostanie tylko ramka z tej skrzynki gazowej i nie będzie się już ona otwierać, bo teraz się ciągle otwiera, bo jest krzywo. Tutaj zobaczcie, o, jest krzywo, więc jak już ją wytnę, to wypoziomuję i będzie się fajnie trzymać. Ewentualnie jak plastik pęknie, to zrobi się z nierdzewki tylko ramkę pod drzwiczki i będzie to się trzymało. Mamy to poodkręcane, teraz musimy plecy odciąć i wyciągnąć w tę stronę, żeby nie chcemy tego przecinać, żeby to później posłużyło jako ramka tutaj z przodu, bo oczywiście drzwiczki muszą być i musi być wentylacja w drzwiczkach. To był jedyny warunek, yy, który pozwala na zrobienie tego, co robię. No to rozcinam plecy. To jest na zatrzaskach, to trzeba wyciągnąć jakoś.
Nie, czekaj, czekaj, bo tu trzeba śrubokręt płaski trochę podważyć.
Aha, dobra. I została tylko dolna ramka, ją też wyciągniemy, bo tutaj będzie zalany fundament, więc ten tam piach i tak do środka nie wleci. Z tej strony tak samo, z przodu będzie zalany fundament, więc tutaj będzie luz. I myślę, z dwa dni to musi, będzie musiało podeschnąć i wtedy już będę mógł tutaj zacząć murować to. Z przodu tam tylko jedna warstwa, więc pójdzie dość szybko. No i wykopaliśmy tą skrzynkę. Powiem Wam, że te boczki, one nie dość, że były tak skopane, to jeszcze to było głęboko, więc zeszło nam sporo czasu, no bo trzeba to jednak robić ostrożnie, to jest gaz, tak? No i staraliśmy się nie dotykać w ogóle tych rurek, więc udało się na szczęście. No i teraz co? Oczywiście będziemy robić fundamencik, szalunek w taki sposób, żeby oczywiście nie zalać rurek, bo rurek nie można zalać, czyli taki fundament nie będzie dość duży, gdzieś może tyle. I rurek na pewno nie będziemy zalewać, coś tam położymy, żeby tych rurek nie zalać. Z tamtej strony tak samo. No dobra, na szczęście mamy te oto plastiki, więc fajnie będzie można z nich już zrobić jakiś fundamencik. Zobaczcie, o, jak tu się włoży, to już będzie fajny, fajny szaluneczek pod... O, o w ten sposób. Zobaczcie, już będzie fajny szalunek. Dobra, do roboty. I mamy wszystko przygotowane pod zalewanie. Te e, nasze szalunki prowizoryczne złączone, żeby się nie rozjechały. No i zalewamy. Tutaj będziemy oczywiście betony wsypywać, tak jak poprzednio, od e, kostki, to co pozostało, żeby mniej tego betonu poszło, bo to ma być tylko mała, e, mały fundamencik, żeby e, miał się na czym bloczek trzymać i tyle. No, no i zalewamy pierwszą.
I następna. No i skończyliśmy i tak to wygląda. Zobaczcie. Fundamencik. Pod spodem oczywiście jest z tego betonu dużo i dość głęboko, a tutaj tylko taki kawałeczek, żeby miało się na czym trzymać ten bloczek. Tak, jak mi będzie ten plastik przeszkadzał później, jak to wyschnie oczywiście, to będę go mógł obciąć, ale prawdopodobnie nie będę musiał z tego względu, że on jest akurat na tej wysokości, co ten jedna warstwa tego bloczka, a ten bloczek będzie tutaj się kończył i tutaj już będą drzwiczki. Idziemy teraz z drugiej strony. Z drugiej strony tak to wygląda. To jest przechylone w tę stronę, ale tak jak wspomniałem, później jak powyciągam te wszystkie betony i tak dalej, to to będzie wyprostowane. Nie wiem, czy widać na tym filmie? Widać, o, będzie wyprostowane. No i tutaj zostawiłem ten uchwyt i będę ten uch-, tym uchwytem będę mógł przykręcić później do tego betonu od tamtej strony, jak będzie wyprostowane. No i tutaj jest głębiej i troszeczkę szerzej, no bo tutaj już nie dawaliśmy deski. No i co? Teraz czekać, aż wyschnie i murujemy. No i dobra, kończymy. Pewnie będzie wiele złośliwych komentarzy, że to niebezpieczne robienie takich rzeczy i tak dalej. Uwierzcie mi, bardzo ostrożnie to robiliśmy. I tak jak wspomniałem, na początku dwóch inżynierów się pytałem od gazowni, czy można takie rzeczy robić. Można takie rzeczy robić, tylko trzeba uważać i tutaj musi być e, drzwiczki z dziurkami, żeby była wentylacja ewentualnie od gazu. E, mam nadzieję, że Cię zainspirowałem, żeby schować e, taką właśnie brzydką skrzyneczkę. Zobaczycie efekt końcowy i sami zadecydujecie, czy, czy Wam się podoba, czy się nie podoba, czy warto takie rzeczy robić. Ja podejrzewam, że będzie wiele osób pisało, że po co takie rzeczy robić, przecież tego nie widać, krzaczkiem można było za, e, zasadzić i by też nie było widać. No ale ja chciałem to zrobić raz a dobrze, bo wiem, że jak później już bym trawnik posiał, czyli za jakieś miesiąc, półtora, to już bym tego w życiu nie zrobił i byłoby tak cały czas, jak było na początku, czyli ta przednia ramka, ona cały czas mi się otwierała, bo jest tutaj krzywizna i nie trzymała się ona zbyt dobrze. No i jak zauważyliście, ta skrzynka już się też troszeczkę przechylała do przodu, bo one tak są zamontowane tak troszeczkę słabo i troszeczkę się przechylała do przodu i już by wystawała, już by był problem, brzydko by to wyglądało, a ja nie lubię takich rzeczy. Dobra, mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, łapka w górę, subskrypcja i do zobaczenia w następnych materiałach. Cześć!
Zanim zaczniemy, to pod tym filmem w opisie masz listę narzędzi, z których korzystam i które serdecznie polecam, a także linki do sprzętu, którym nagrywam. Miłego oglądania.